Bankowość bez barier i wyjątków. Sektor bankowy jest dziś liderem w wielu dziedzinach, co nie znaczy, że nie można jeszcze czegoś poprawić. Ważne, by działalności nie ograniczały nadmiernie rozbudowane bądź faworyzujące innych uczestników rynku regulacje, uważa Agnieszka Wachnicka, wiceprezeska Związku Banków Polskich. Rozmawiał z nią Paweł Minkina. Rozmowa stanowi część wywiadu opublikowanego w sierpniowym wydaniu miesięcznika finansowego BANK. Kilka tygodni temu weszły w życie przepisy Europejskiego Aktu o Dostępności E A A. Czy wdrożenie tych regulacji pociąga za sobą istotne zmiany w sektorze bankowym, czy może jest raczej elementem dostosowania już obowiązujących standardów w relacjach instytucji finansowych z osobami z niepełnosprawnościami? Bankowość jest jedną z branż najlepiej przygotowanych na wejście w życie Aktu o Dostępności. Potwierdzają to między innymi wyniki badań dostępności aplikacji mobilnych przeprowadzonych w ubiegłym roku przez Business Accessibility Forum. Sektor bankowy wypadł w nich najlepiej na tle innych branż. To rezultat działań podejmowanych już od dwa tysiące dwunastego roku w celu zwiększenia dostępności oferty banków dla osób z niepełnosprawnościami. Akt o dostępności ujmuje tę problematykę szerzej, adresowany jest do osób ze szczególnymi potrzebami, co oznacza, że praktycznie każdy z nas może w pewnym momencie życia zaliczać się do tej grupy. Innymi słowy, każdy może znaleźć się w sytuacji, w której będzie potrzebował szczególnego podejścia. Dlatego też regulacje te mają charakter uniwersalny, podobnie jak działania podejmowane przez banki. Chodzi o to, by nie tworzyć odrębnych produktów czy usług dedykowanych konkretnym grupom, lecz przygotowywać ofertę z myślą o jej dostępności dla wszystkich. To oczywiście ogromne wyzwanie, bo szczególnych potrzeb jest wiele, od cech fizycznych przez neuroróżnorodność aż po kognitywne. Tworzone produkty i usługi muszą zatem zaspokajać niezwykle zróżnicowane oczekiwania. Dotyczy to również dostępności architektonicznej, dlatego banki informują, które placówki przystosowano do potrzeb osób z niepełnosprawnością ruchową, niedowidzących czy niedosłyszących. Klienci mogą sprawdzić, gdzie zostaną odpowiednio obsłużeni. Ten prosty przykład pokazuje, jak wielowątkowym i skomplikowanym procesem jest adaptacja do wymogów E A A. Sektor bankowy jest już w dużym stopniu przygotowany, jednak wymogi nowych unijnych regulacji sięgają bardzo daleko. Musimy zatem mieć świadomość, że nie wszystkie produkty i usługi będą od razu spełniać wszystkie kryteria dostępności. Nie chodzi wszak o rewolucję, lecz stopniową ewolucję w kierunku większej dostępności.
Pod tym pojęciem, obok projektowania aplikacji w sposób przyjazny dla różnych odbiorców, w tym na przykład również dla seniorów, rozumie się między innymi obowiązek prowadzenia komunikacji z klientem w sposób zrozumiały. Co w praktyce oznacza zrozumiała komunikacja z klientem? Oznacza między innymi tworzenie dokumentów i materiałów informacyjnych na poziomie językowym nieprzekraczającym B dwa, czyli średnio zaawansowanym. Rzecz w tym, że w przypadku języka polskiego brakuje jasno określonych kryteriów oceny poziomu B dwa. Dlatego wspólnie z kluczowymi ośrodkami naukowymi specjalizującymi się w prostym języku wypracowaliśmy rynkowy standard prostej komunikacji bankowej. Został on uzgodniony z instytucjami nadzorującymi, między innymi Rzecznikiem Finansowym i P F R O N-em, w oparciu o ogólne wytyczne wydane przez P F R O N. Zatem będzie stanowić praktyczne uzupełnienie wskazówek dotyczących tworzenia prostej i przystępnej komunikacji. Liczymy, że stanie się on wzorcem także dla innych sektorów, a może nawet całej branży finansowej. Pamiętajmy jednak, iż nie jest to proste zadanie. Przepisy prawa bywają bardzo złożone, sukcesywnie rozbudowując wymogi informacyjne wobec umów konsumenckich. Dlatego uproszczenie języka przy jednoczesnym zachowaniu zgodności z ustawami stanowi olbrzymie wyzwanie. Nie wszystkie specjalistyczne pojęcia można uprościć, a dodatkowo trzeba unikać nadmiernych uproszczeń, które mogłyby zostać potraktowane jako niedopełnienie obowiązków informacyjnych wynikających z przepisów prawa. Szczególnie, że obecnie obserwujemy dużą aktywność kancelarii odszkodowawczych, a klient może w przyszłości deklarować, że nie zrozumiał zapisów umowy. Bądź też zrozumiał je inaczej niż powinien, ponieważ na przykład doszło do nadmiernego uproszczenia. Jest to obecnie bardzo duże wyzwanie zarówno dla zespołów prawnych, jak i tych bezpośrednio odpowiedzialnych za prosty język, którymi już dysponuje część instytucji finansowych. Z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że sektor bankowy już dziś jest liderem, jeśli chodzi o upraszczanie języka i budowanie dostępności. Działająca w ramach Związku Banków Polskich grupa robocza do spraw prostego języka na przestrzeni ostatnich czterech lat wydała kilka rekomendacji upraszczania komunikacji z klientami w różnych obszarach, od opracowywania regulaminów, przez umowy rachunków, po odpowiedzi na reklamacje. E A A i ustawa o dostępności, która obejmuje szeroko rozumiane usługi bankowości detalicznej, ale także produkty inwestycyjne, stanowią dla nas dodatkową mobilizację. Wiele podmiotów z własnej woli podejmuje działania w kierunku upraszczania języka czy zwiększania dostępności. Wszystkie analizy potwierdzają, że to się opłaca w wielu wymiarach, w tym w wymiarze relacyjnym i ekonomicznym.
Klient, który rozumie treść kierowanego do niego komunikatu, rzadziej zgłasza wątpliwości, rzadziej kontaktuje się z infolinią w poszukiwaniu wyjaśnień, rzadziej też bywa później nieusatysfakcjonowany. dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków ma konto bankowe, wśród nich młodzi, którzy wolą komunikację przez aplikację i seniorzy, którzy wolą porozmawiać z pracownikiem. Czy banki są w stanie pogodzić te skrajnie różne modele relacji z klientem? Preferencje społeczeństwa się zmieniają, zwłaszcza jeśli chodzi o młodsze pokolenia. Starsi klienci banków są przyzwyczajeni do pewnego standardu usług, z którego często nie chcą rezygnować. Nie oznacza to jednak, że młodzi nie poszukują kontaktu z pracownikiem banku. Nawet reprezentanci tak zwanej generacji Z deklarują potrzebę kontaktu z doradcą, na przykład przy bardziej skomplikowanych usługach, kiedy potrzebują wsparcia ze strony specjalisty. Przykładem, gdzie pomoc pracownika bankowego wciąż jest ceniona, jest kredyt hipoteczny, ale również sytuacje nagłe, jak utrata karty i potrzeba zablokowania transakcji. Przy prostszych usługach w rodzaju aktywacji konta czy zakupów ratalnych, zdalne, zautomatyzowane kanały coraz mocniej zyskują na znaczeniu. Wydaje się, że w przyszłości rola placówek bankowych będzie ewoluować w kierunku hubów eksperckich dla klientów, niezależnie czy z pokolenia Z czy baby boomersów, zamiast koncentrować się na tradycyjnej obsłudze kasowej. Sukcesywnie będziemy, rzecz jasna, poszerzać obszar wsparcia ze strony chatbotów, choć wśród klientów banków panuje pewien sceptycyzm odnośnie do ich powszechnego wykorzystania. Nasze najnowsze badanie stosunku konsumentów do A I w usługach finansowych potwierdziło, że wolimy rozmawiać z człowiekiem niż z chatbotem, również w kwestiach związanych z bezpieczeństwem, jak zastrzeganie kart czy inne działania antyfraudowe, kiedy potrzeba nie tylko wiedzy eksperckiej, ale również szybkiego, zdecydowanego działania. Zasadniczo klienci akceptują pełną obsługę przez boty jedynie przy prostych funkcjonalnościach, choć trzeba zaznaczyć, że wraz z ewolucją technologii i doskonaleniem botów ta percepcja może się zmieniać. Jeszcze kilka lat temu perspektywa bankowości bez oddziałów albo przynajmniej z placówkami wyłącznie zdigitalizowanymi wydawała się kusząca, podobnie zresztą jak wizja świata bez gotówki. Okazało się jednak, że tradycyjne rozwiązania mają swoje ponadczasowe zalety. Jeśli chodzi o gotówkę, to jej rola determinowana jest w dużej mierze przez sytuację geopolityczną. Widzimy doskonale, że w sytuacjach kryzysowych dostęp do gotówki ma znaczenie kluczowe.
I nie mówimy tylko o wojnie, ale choćby o blackoutach, z jakimi ostatnio zmagali się Czesi i Hiszpanie. Żeby w takiej sytuacji rynek mógł funkcjonować, ludzie muszą posiadać rezerwę gotówkową. Dlatego z jednej strony wolumen operacji bezgotówkowych w handlu detalicznym sukcesywnie rośnie, osiągając już ponad trzy czwarte wartości całego obrotu, a równocześnie cenimy sobie dostęp do gotówki w sytuacjach awaryjnych i kryzysowych. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu, który dostępny jest w sierpniowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.